Siemanko, witam w następnym odcinku. Dzisiaj odcineczek z amatorskiego połowu ryb. Zobaczycie, jak łowię, co robię źle, będziecie podpowiadać, mam nadzieję, bo na pewno dużo rzeczy robię źle. A to jest mój skromny sprzęcik. Takie dwie wędeczki, oczywiście na grunt będę łowił. Oliwka 30 gram. Kukurycka, robaczek i zalew, bo jestem dzisiaj na zalewie. Miała być rzeka, no ale koniec końców jest zalew. Oby pogoda tylko dopisała, bo się chmurzy. Ale jak tam chwilę popada, to się nic nie stanie, mam nadzieję. Dobra, biorę się za rozkładanie wędek. Wędki już wstępnie rozłożone. Jedna ma 3,5 metra, druga ma 3 metry. Jedną kupiłem za 40 zł, a drugą na OLX-ie za 20 coś chyba 5. No bo to jakoś z tym, z kołowrotkiem razem było, tak. Jakoś 25 zł w sumie mi za nią wyszło. No i tutaj ostatnio jak łowiłem, ten dzwoneczek wieszałem tutaj. Po prostu tak żyłkę naciągałem i go tutaj wieszałem, no nie? No i koledze wysłałem zdjęcie, który łowi. I to łowi już kupę lat. I mi powiedział, że tutaj muszę dzwoneczek wieszać. Także się trochę ośmiałem sam z siebie, bo nie zdawałem sobie po prostu sprawy, gdzie to ma być. A że na internecie nie poszukałem o tym nic, to zawiesiłem tak, jak zawiesiłem. Ale że brań nie było, to także nic wielkiego się nie stało. Dobra, na pierwszą wędkę założę kukurydzę. Haczyk mam ósemeczkę założony. I teraz nie wiem, jak tą kukurydzę się dokładnie zakłada. Patrzcie i mi podpowiadajcie. Ja założę dwie. Ktoś mi mówił, że tak, żeby był cały haczyk schowany. Ale ile w tym prawdy, nie wiem. Że dwie założymy. Tak o. Nie wiem, czy to będzie prawidłowo, czy nie, dlatego piszcie komentarze. Nie zważajcie na żadne słowa nawet. I dzwoneczek. Gdzie ja je dałem? Gdzie ja je dałem? Tutaj.
No i dobra, zaraz drugą montuję i też zarzucam i czekamy. I druga wędka też na grunta, jak wspominałem, haczyk też ósemeczka i robaczki trójka. Też nie wiem, czy dobrze je zakładam, patrzcie. Po prostu po swojemu. Tam gdzieś kiedyś widziałem. Ale wiecie, widzieć a umieć to jest dwie różne rzeczy. I dobra, zarzucamy od razu. Dobra, i czekamy. Coś mam, ale chyba małego. Tak. Jest rybka. Pierwsza w końcu. Dobra, zakładam nową przynętę. Płotka już wypuszczona, no bardzo malutka była niestety. No ale może zaraz coś większego się trafi. A tyle co dzwoniłem do kolegi Piotrka i mówił mi: zarzuć tam pod te krzaki. Zarzuciłem ile? Niecała minuta, od razu branie. Tak lekko pyknął ten dzwoneczek, mówię, zaciągnę, zobaczę. No i jest taka malutka płotka. I ogólnie drugą wędkę też chyba z kukurydzy wezmę, przezbroję na robaka. Bo kukurydza coś widzę, że słabo, słabo. No dobra, zarzucam i czekamy dalej na następną.
W oczekiwaniu na następne branie właśnie sobie tutaj przygotowuję drewienko. Zaraz tutaj zrobię miejsce na ognisko. No i coś rozpalę i coś zjem, bo wędkarz głodny się robi. Jest chyba kolejna sztuka jakaś, ale chyba nieduża. Zaraz zobaczymy. No niestety nic. <laughs> Nie. I dobra, kiełbaska zjedzona. Niestety od pół godziny nic nawet nie dziubnie na wędki. No trudno. Ale jeszcze ładne parę godzin posiedzę, to może coś będzie. Mam nadzieję przynajmniej taką. Kawy bym wypił, bo już wszystkie dziki powypijałem, jakie miałem. Kiełbasy jeszcze sporo, także można siedzieć i siedzieć. Kawkę bym wypił, ale nie wziąłem kubków. Będzie trzeba przerobić chyba tylko dzika na kubka. Chyba tak. Dobra, spróbuję. Kubek jest? Jest. Byle sobie tylko buzi nie pociąć. Ale chyba nie. Źle nie będzie.
Ruszył się mocny wiatr i się ściemniło. Zaraz będzie padało chyba. Zobaczymy. Najwyżej się na chwilę schowamy, bo z tego co patrzyłem na pogodę, to cały dzień ma nie padać, tylko jakąś godzinkę maksymalnie. I niestety się rozpadało, tak jak widać po moim ubiorze. Brania jak nie było, tak nie ma niestety. Ale się nie poddaję. Musi być ta druga rybka jeszcze dzisiaj. I mam nadzieję, że będzie. Tam w oddali dwóch wędkarzy na łodzi łowi. Też nie widziałem, żeby coś złowili. I co? Jeszcze parę godzin dalej posiedzę, no bo jest dopiero 13 albo 14, już dokładnie nie wiem też, bo telefon mi się ładuje w samochodzie. Także jeszcze kilka godzin szansy jest. Ja by się poszczęściło i było to drugie branie. Trzymajcie kciuki. Pojebała robaka. Coś mamy w końcu. Ale chyba coś małego. Bo nie walczy nawet za bardzo. Tak, mała płoć znowu. Mała płoć znowu. Proszę bardzo. Mniej więcej ten sam wymiar, co już przedtem. Gilona będzie miała z 15 cm. No nie? Jakoś tak. No może, no 15 będzie mieć. Zaraz ją wypuścimy.
Leć wolno. Koleżanki za sobą przywołaj. Pięknie. Na razie po tej drugiej płoci brania żadnego nie było. Biorę, jadę do sklepu po coś do picia. A mianowicie po energetyka jakiegoś. Jeszcze z 2 godziny posiedzę i spadam wtedy. Już na miejscu jestem z powrotem. A wędeczki nawet nie dygły niestety. Stoją jak stały. Także gdzie to trzecie branie? Znaczy trzecie w sumie i czwarte było, tylko że albo się coś zerwało, albo nie wiadomo co to dokładnie było. Jest dziad, monster. Znowu zaczyna coś padać. Ognisko mi się trochę przygasiło. Także na razie tylko papieża wybieram. No, aura pogodowa taka jak widzicie, dookoła. Ciemno, ciemno. Tam próbuje się słoneczko przebijać. No ale się raczej nie przebije, bo tych chmur jest dość dużo niestety. No ale nie ma tak, że cały czas pada, to da się w ogóle siedzieć, łowić. A jak już całkiem mocno pada, to się po prostu chowam do auta i patrzę, obserwuję z auta wędki. Ja dalej w oczekiwaniu na branie. I taki piękny widoczek teraz mam. A tak padało i tak brzydko było i teraz jest coraz ładniej. Ptaszki śpiewają, tylko jeszcze brania brakuje. I co, ciemno się zrobiło już w sumie. Ja na dzisiaj swój połów będę kończył. Nic więcej nie złowiłem. Niestety. Miałem parę brań, no ale po zacięciu niestety nic nie było. Robak został zjedzony. Także albo za późno, albo czort wie. Jak wam się podobało łowienie, no to dajcie znać w komentarzach. Też dajcie znać w komentarzach, co źle robię. No na razie wędek droższych nie będę kupował, bo to nie ma sensu, no bo ogólnie to patrzę, czy mi się to spodoba, czy nie. Na razie te pierwsze moje razy są fajne. Podoba mi się na tych rybach. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Sprzęcik już złożony.
I taka cisza, ptaszki jeszcze grają. Super, aż żal stąd jechać. No ale obowiązki niestety też wzywają. Nie da się cały czas tylko chillować. Jeszcze ognisko tylko zagaszę, bo w sumie już dogasa. Ale zaleję wodą i spadam. Jak możecie, to zostawcie te łapki. Nie łapki, tak jak zawsze wam powtarzam, bo mi to pomaga. No jeszcze mi bateria padła, musiałem założyć nową. I na czym ja to skończyłem teraz? No miałem mówić, że jak wam się podobają takie wypady na ryby, no to piszcie, piszcie i piszcie. To będę więcej takich wypadów robił. Będziemy łowić. A może będziemy łączyć wypady na ryby z poszukiwaniem i nie wiem z czym jeszcze. <laughs> Dobra. Trzymajcie się, cześć.